Na miejsce, jak Państwo już zauważyliście, no są skierowane siły, które wygrodziły, zgodnie z przepisami, z procedurami, teren musi być wygrodzony. Sztab nasz podjął działania już z administratorem obiektu. Uzyskaliśmy stosowne informacje o rozmieszczeniu, e, trasach możliwych dojścia, lokalizacji, czy jest ewentualność przejścia do tych wież z innych miejsc. Powiem tylko Państwu tyle, że grupa realizacyjna, która przystąpi do neutralizacji, e, przemieszcza się podziemiami tej korony i przystąpią do realizacji z jednej z wież. E, no, powiedzmy, jeżeli byśmy dysponowali dzisiaj helikopterem, można by było taką rzecz zrobić z powietrza, gdzie desant desantowałby się na linach. W tej chwili dowódca przystępuje do negocjacji, do nawiązania kontaktów. Bardzo słabo go słyszymy, no ale niestety jest odległość, a ze względu na bezpieczeństwo państwa i bezpieczeństwo ćwiczących, no musieliśmy się tutaj zlokalizować. Powiem tylko tyle, proszę Państwa, że do takich sytuacji byłaby ściągnięta grupa negocjatorów z Komendy Wojewódzkiej. Są to funkcjonariusze przeszkoleni. W skład takiej grupy wchodzi również psycholog policyjny. Takie negocjacje prowadzone są bardzo często. W dzisiejszym dniu, w dzisiejszym dniu no, negocjacje raczej nie będą. Widzicie Państwo, że terroryści mają swoje zdanie. Państwa widzimy, w tej chwili terrorysta wyprowadza zakładnika. Chce pokazać, że nie ma zamiaru prowadzić żadnych negocjacji.
Powiem tylko tyle, że w lesie, proszę Państwa, jest snajper, który powinien podjąć decyzję w odpowiednim momencie, jeżeli stwierdzi zagrożenie dla życia zakładnika. A widzicie Państwo, tam dronek lata sobie, który też filmuje to. O, widzicie Państwo, słyszeliście Państwo strzał. O, grupa realizująca przystępuje do ataku szturmu. Zgodnie ze standardami, proszę Państwa, troszkę zamieszania hukowego. W tym momencie grupa realizacyjna przystępuje do odbicia już wewnątrz e, pomieszczeń sterowni. No, proszę Państwa, na pewno lepiej byśmy widzieli, jakbyśmy byli tam na miejscu, bylibyśmy bliskimi świadkami tego. No niestety, kilkadziesiąt metrów nad lustrem wody korona balustrady i bezpieczeństwo państwa no, przede wszystkim. Proszę Państwa, teraz w rejon kładki przemieszcza się samochód z minerem, saperem, który przystąpi do neutralizacji ładunku, który jest umieszczony na kładce.
Małopolska policja ma również robota, którego wykorzystuje do tego typu zadań. W dniu dzisiejszym przystąpimy do realizacji w inny sposób, czyli tak jak wspomniałem, przez sapera, który się przebierze, wyjdzie, zobaczycie Państwo w odpowiednim skafandrze. Proszę Państwa, kilkadziesiąt kilogramów na człowieku jako skafander zabezpieczający, który ma zminimalizować ewentualne możliwości, żeby jeżeli by doszło do odpalenia takiego ładunku.
No teraz tak, jak ktoś tak sobie mieszka gdzieś, rzuci drona nad, nad działkę sąsiada i robi zdjęcia, to to jest naruszenie pokoju miru domu.
Gdzie tam z skojarzenie z samolotem,
Przyjmowanie, przyjmowanie skarg albo coś na przykład. Pokazujemy te zdjęcia lotnicze, które są
lotnicze Pamiętam, co to pan moim domem latał. I jakbym ja wiedział, że on te zdjęcia robi. To mówię, panie, no to pan wiedział, że lata, a pan jeszcze od razu jakiś sposób osiągnął, nie?
Nie,
Czerwony bluzką.
Nie, no mrówki nie jest. Na faraonki to nie wygląda.
Stasiu, to
Do domu nie będzie. Ale rusza się.
Jak jest czerwony i się to znaczy za moją...
Może tutaj dojdzie to pani tylko
Po mnie nie idzie. Nic po mnie nie idzie.
Nie tak może odtrzepać, bo to inna doba.
Dziękuję, ja sobie poradzę.
Dobrze.
Ale jakby coś, Mogę na pana
to proszę się zgłosić. Tak,
Co, co tu się wyprawia?
Zachodu praktycznie każdy
Ja tylko Państwu powiem, że jest to naprawdę bardzo niebezpieczne. Powiem tylko tyle, że jeden z saperów w rejonie Warszawy w momencie neutralizacji ładunku wybuchowego, który był na stacji benzynowej, e, nastąpiło odpalenie tego ładunku i, i w wyniku czegoś śmierć poniósł właśnie funkcjonariusz. Tak jak wspomniałem wcześniej, ten ładunek byłby, proszę Państwa, umieszczony w specjalnym pojemniku, w takiej beczce i przewieziony na poligon, gdzie nastąpiłaby jego neutralizacja. My tutaj dzisiaj przystąpimy do neutralizacji tego ładunku w tym miejscu.
Jak, jak, jaki nie? Od razu ma lampkę na dyrektora.
Tak. A co się można po nas spodziewać?
Jak, jak, głośno, jak głośno zmoknie. Wcześniej muszę wiedzieć. Tego też nie wiem.
Nie po sprawiedliwość.
No nie no, wiadomo, że nie po sprawiedliwość. Po wyrok.
To sobie krótkiego na ręce ułożę.
Ale to jest właśnie
Widziałem, jak ten dron wylądował, tak Jak te orły,
na rękę. No. Albo sokoły.
Sokoły, tak. Te sokoły mi tak leci, to były chyba tak
No wiem. Tak, on ma
Wtedy już, wtedy już nie musi sterować.
Ja się nie na wojsku
A zależy.
No to jest czyli na boisku Kalwarii też sobie wyklucz na ten, ten wiatrowa bo tyle tam trzy cztery metry albo bardziej zawodników.
Pięć dni aresztu.
Gdzie to byłem zaaresztowany tak zrobił autoryzację pewnie. Jak to chodziło na
Jeszcze uzbroić i wrócić do
A on go będzie wysadzał?
A mieli to wysadzić.
Nie, on go będzie wysadzał.
Tam jest to
A może ten dron będzie wysadzał?
To ciekawe zaniesie.
Wysadził. Na głowę mu
Proszę Państwa, te czynności, które widzicie w tej chwili, pirotechnik przystępuje do przygotowania tego ładunku, który został przejęty i następnie jego neutralizacji.
Mhm. No. Aha.
I w tym momencie nastąpiła neutralizacja ładunku.
Nie widzieliśmy. Dron spadł.
Państwa, widzieliście Państwo, że za każdym razem z wielką ostrożnością pirotechnik wycofywał się, a to z tego względu, że po prostu przednia część kombinezonu jest, ma odpowiednio większe wzmocnienie niż z tyłu. Dla swojego bezpieczeństwa obserwował ładunek i też powoli wycofywał się z tego.
Dopiero teraz będą zejść z tego.
Proszę Państwa, w tej chwili dopiero zakładnicy mogą zostać wyprowadzeni ze sterowni.
Dlatego, że do, zostało odblokowane ta kładka. Państwa, w tym czasie, gdzie my tu obserwujemy, tam zakładnikom po uwolnieniu została udzielona wstępna pomoc przedmedyczna. Jak Państwo zobaczycie, po wyprowadzeniu również będzie taka pomoc udzielona. Na miejscu są, jest obsada karetki pogotowia, która też przystąpi tam do swoich czynności. Z takimi osobami na pewno były prowadzone rozmowy przez psychologa. Widzicie Państwo, może nasze działania nie są tak widowiskowe, jak, jak za chwilę będą straży, bo, bo, bo tam wszystko można bardziej namacać, że tak powiem. Natomiast miejcie Państwo świadomość, że to była końcówka realizacji procedur, które wynikają z sytuacji, które mogą w realnym życiu zaistnieć i proszę Państwa, no wbrew wszystkiemu one często się pojawiają.
Czy po neutralizacji będą jeszcze mieli coś do roboty?
Widzicie Państwo, ratownicy medyczni udają się w rejon kładki,
Ciekaw jestem. No mówię, czy po neutralizacji terrorystów wykonanej przez policję, czy medycy jeszcze będą mieć coś do roboty?
a tu wyprowadzają zatrzymanych terrorystów. Widzicie Państwo.
No tego, tego, tego zakładnika będą reanimować, tak?
No to tam jest,
Próbować.
Tak.
tak.
A nie, idą, idą.
A to nie wszyscy.
Prowadzą gdzieś.
O, czyli nie wszystkich zneutralizowali.
Nie wszystkich zneutralizowali ostatecznie.
Ślady tutaj jest.
Tak.
No to panowie, dwadzieścia pięć lat były wasze.
Czy sytuacja w więzieniu już jest opanowana, żeby tam nie przejęli ci tacy wręcz?
No tak, tak, tak.
O, no jak tam dalej są ci, ci krążący tam Polska dla Polaków, to im mogą krzywdę zrobić.
Tam nawet.
Na początek by mnie do aresztu śledczego trafił.
No, no wcześniej tak.
Jak Państwo widzicie, załoga karetki przemieszcza się w rejon sterowni. Zostanie udzielona pomoc widocznie.
Co tu się wyprawia?
Proszę Państwa, tym co Państwo widzicie w tej chwili udzielaniem pomocy, epizod nasz kończymy. Chcę powiedzieć tylko, że jesteśmy tu dzięki uprzejmości wykonawcy zbiornika Świnej Porębie w firmie Skanska i dyrekcji R Z G W, która wyraziła zgodę na przeprowadzenie tych ćwiczeń dzisiaj tutaj. Dziękuję bardzo.